Zabieram Was ze sobą zrobić dzisiaj mega zakupy w makro na siedem osób na dziewięć dni do Chorwacji.
Cenę podam na koniec, a Wy możecie obstawiać w komentarzu.
Zaczynamy oczywiście od sosów i słoików, będzie ich mega dużo, ponieważ planujemy gotować większość rzeczy w domu.
Dużo. Mu.
Dalej wjeżdżają ciasteczka, płatki śniadaniowe i oczywiście ulubione chipsy. Na pewno nie może zabraknąć ani wody, ani coli, więc bierzemy tego naprawdę dużo. Od razu mówię, że coli nam nie starczyło.
Dużo.
Oczywiście mój piwosz musi wziąć dwadzieścia cztery butelki piwa i później załadowaliśmy trochę mocniejsze alkohole. Dodatkowo kupiliśmy szynkę, ser, chleb tostowy, chleb zwykły, karkówka, mielone i pięć kilogramów kurczaka.
Chleb. I
Mięsa to moim zdaniem kupiliśmy za dużo. Tak wyglądał nasz koszyk, więc możecie tutaj obstawić, ile to kosztowało. My już wywalamy to wszystko na kasę.
mu.
I uwaga, najważniejszy moment. Bałam się, że mi nie starczy tego, co mam na karcie, żeby zapłacić. tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem złotych łącznie za taki tutaj koszyk. Jak uważacie, dużo to?